Cześć! Czy Polska to Gotham City z nowego Batmana? Posłuchajcie tej teorii, która urodziła się w mojej głowie jakiś czas temu. Sam film oglądałem w kinie, polecam, fajny film. Natomiast i tutaj będzie bez spoilerów. No i pytanie, czy Polska to Gotham City z nowego Batmana? Są podobieństwa. I posłuchaj w jakiej części. Więc w Gotham duża część takiej przestępczości zorganizowanej polegała na tym, że mafia ułożyła się z instytucjami publicznymi i korzystała z tak zwanego Funduszu Odbudowy. Fundusz Odbudowy to było ustawione przez ojca Bruce'a Wayne'a taka pomoc finansowa dla miasta, która miała spowodować wyrównanie szans, wyjście z ubóstwa, poprawę różnych tam nierówności społecznych i tak dalej, i tak dalej, walkę z przestępczością. <clears throat> I o ile w samym filmie było pokazane, że Thomas Wayne miał e, oczywiście szlachetny pomysł, o tyle mu się w ogóle to nie udało tego wdrożyć, nic a nic, ale za to innym politykom udało się to wdrożyć i to właśnie w taki sposób, jaki by chcieli. I tutaj są, <laughs> tutaj są podobieństwa co do Polski, co do Gotham City. Fundusz Odbudowy w Batmanie służył temu, że mafia i skorumpowani politycy, skorumpowani policjanci, skorumpowani prokuratorzy, różne skorumpowane organizacje wyciągały z tego funduszu pieniądze, ponieważ pieniądze w tym funduszu nie podlegały jakiejś specjalnej kontroli. Wszakże cel powołania tego funduszu był szlachetny, więc dlaczego mamy kontrolować tak bardzo coś, co jest takie szlachetne? I efekty tego były widoczne w Gotham, ponieważ po trzydziestu latach funkcjonowania Funduszu Odbudowy miasto cały czas wymagało odbudowy, czyli to jest takie coś, że nieważne, yy, tak, tak jak się zbiera na dach w kościele, no zbieramy rok w rok. Dachu nie mamy wyremontować, ale mamy zbierać. Tak samo działał Fundusz Odbudowy. Miasto nie miało być odbudowane, ale Fundusz Odbudowy miał istnieć. Dlaczego? Dlaczego jest to, dlaczego Polska to Gotham City? Ponieważ w Polsce też istnieją różne fundusze odbudowy. I w ogóle można powiedzieć, że funduszem, Fundusz Odbudowy to taki budżet naszego kraju, ponieważ jest on przeznaczany właśnie ciągle na odbudowę Polski.
Nie wiem na odbudowę po czym. Czy wiem, dobra, znam historię, ale, ale o ile coś tam się udało zrobić i tak samo jak Gotham coś tam się udało zrobić, o tyle w dużej części pieniądze z Funduszu Odbudowy trafiają do skorumpowanych polityków, do skorumpowanych organizacji pozarządowych, do skorumpowanych ludzi. I, i mówiąc tutaj skorumpowanych, ja nie używam tego w kontekście, że oni biorą łapówki, tylko są skorumpowani przez ten system, tenże Fundusz Odbudowy, ponieważ on w samej swojej budowie jest skonstruowany tak, żeby nagradzał osoby, które nie są uczciwe, nie są etyczne, ale dostrzegają sposoby, jak można wyciągać pieniądze z systemu. I e, o ile idea, zawsze idea, która góruje, najczęściej, najczęściej idea, która góruje nad tego typu, typu rzeczami, jest szlachetna. Tak samo w Batmanie idea była szlachetna, tak samo w Polsce idea budżetu państwa jest szlachetna, o tyle ludzie już nie są szlachetni. I w Batmanie jest to pokazane bardzo ładnie. Z tym, że Batman jest to film fabularny, a my żyjemy w rzeczywistości i może my w Polsce nie mamy Batmana, nie mamy Riddlera, nie mamy kobiety kot. Chociaż ja bym powiedział, że to są takie figury różne, bo e, są osoby, które chcą poprawić ten świat, widzą jego miałkość i mm, czy to jest na przykład organizacja WatchDog Polska w Polsce z Szymonem Osowskim na czele. Dla mnie to jest taki trochę taki Riddler, tylko że on nie morduje ludzi, ale wyciąga na światło dzienne informacje, które opinia publiczna powinna znać. Takich Batmanów, Riddlerów jest troszkę u nas i jako społeczeństwo, chciałem powiedzieć społeczeństwo Gotham, jako społeczeństwo polskie powinniśmy, uważam, skupić się na tych figurach, bo one mają coś nam do powiedzenia. One widzą często tą brutalność tego systemu, ten bezsens tego systemu, te wszystkie pułapki, które tam są zrobione, ale nie chcą z tego korzystać. Są troszeczkę ponad to. Nie znaczy, że są święte, bo to nie chodzi o jakieś świętości, ale, ale takie osoby są ponad tym systemem i, i nie chcą z niego korzystać. Ja osobiście też znam mnóstwo sposobów, jak wyciągnąć pieniądze z systemu. Czy zakładając fundację, czy zakładając stowarzyszenie, czy zakładając firmę i, i biorąc różne dotacje, robiąc różne karuzele V A T i tak dalej. Nie robię tego, ponieważ No nie wiem, jestem uczciwy albo że głupi. Jak zwał, tak zwał. Wolę jednak pracować na, na siebie. Robię też zbiórkę na swój biznes, który chcę startować. Też możesz się z tym zapoznać. Ale yy, wracając do głównego wątku. Tak, Polska jest Gotham City. W Polsce istnieje Fundusz Odbudowy, na którym bogacą się mafie i skorumpowani ludzie. I póki ten Fundusz Odbudowy będzie trwał, póty będziemy się naprawdę pogrążać w coraz większe mroki przestępczości, przestępczości zorganizowanej, a ci zwykli obywatele, ci normalni ludzie pracujący będą mieli coraz trudniej, natomiast pod takim płaszczykiem szlachetności będzie im się mówiło, ale musicie robić, żebyśmy my mieli z czego odbudowywać. Taki może dzisiaj yy, smutny, smutne te moje przemyślenia, ale cóż, yy, ja <laughs> myślę, że jest szansa. Pojawi się jakiś gdzieś tam Batman, Riddler u nas w kraju. Są zresztą już tacy ludzie, wspierajcie ich. Oglądajcie, co mówią. Mówię, WatchDog Polska, świetna organizacja jak dla mnie, która jest za pełną jawnością w administracji publicznej i ja też jestem za pełną jawnością w administracji publicznej w jakichkolwiek pieniądzach publicznych, bo dzięki temu możemy, możemy patrzeć na to, jak ten fundusz odbudowy jest wydawany. Właśnie. Możemy patrzeć, kto, kto z niego ciągnie. I yy, najlepiej z mojego punktu widzenia jako ekonomisty byłoby wywalić wszelkie tego typu fundusze odbudowy. <clears throat> Najlepiej, żebyśmy pozbyli się jakichkolwiek pomocy publicznych dla kogokolwiek i zachowali pewną, pełną równość co do prawa. Czyli ja mam prawo pracować, zarabiać, ewentualnie zbierać pieniądze, ewentualnie prosić o pomoc i ją otrzymywać, ale nie mam prawa żądać tej pomocy i siłą jakąś swoich głosów e, ją wyciągać, tak? I wybierać skorumpowanych polityków, którzy dla swojego dobra, dla dobra swojej kieszeni powiedzą mi: stary, tobie się należy. Nie należy mi się, za co mi się należy? Na, należą jakieś pieniądze, jakieś dodatki. Nie, ja chciałbym być równy wobec prawa. Proponuję, żebyśmy wszyscy byli równi wobec prawa, wprowadzili prosty system podatkowy, gdzie każdy z nas płaci pięć procent od przychodu, wszystkie działalności gospodarcze też płacą pięć procent od przychodu i tyle. I to by dużo uprościło, to by spowodowało to, że wszyscy będziemy grali w tej samej, na tych samych zasadach. Ale to może być znowu takie moje, yy, moje marzenie. Ale chyba warto, warto marzyć. Dobra, dziękuję bardzo. Do zobaczenia następnym razem.